Klub K S Azoty Puławy włączył się do akcji Szlachetna Paczka. Stwierdziliśmy, że okres świąt to jest idealny moment, żeby, żeby pomagać. Włączyliśmy się wspólnie całym klubem, nie tylko zawodnicy, ale też sztab, cały sztab i zarząd. Znaleźliśmy rodzinę, która uznaliśmy, że bardzo potrzebuje naszego wsparcia. Jest to pięcioosobowa rodzina z Puław, która posiada swoje problemy i my chcemy pomóc im w tym, żeby chociaż na chwilę zapomnieć o tych problemach i żeby mogli się skupić na, na sobie, na, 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 na byciu rodziną. Wiemy, że ojciec w domu jest złotą rączką, można powiedzieć, i bardzo dużo pracuje, żeby utrzymać rodzinę. Mają trójkę, trójkę dzieci nastoletnich, którzy, którzy na pewno chcieliby normalnie funkcjonować, a gdzieś musieli, musieli się skupić na tym, żeby, żeby utrzymać dom, więc jeżeli mamy okazję dać coś od siebie, to oczywiście bardzo chcemy w tym uczestniczyć i mamy nadzieję, że te małe rzeczy, które, które my możemy przekazać, sprawią, że tej rodzinie będzie chociaż trochę lepiej w życiu i zachęcamy do, do, do pomagania, bo warto pomagać, szczególnie w tych czasach pandemii, gdzie jest naprawdę wiele potrzebujących rodzin i to jest taki okres, gdzie musimy się wspierać, ponieważ tylko, tylko wspólnie, wspólnie możemy to przetrwać.